Odcinku otwieramy całego Stumble Passa. No może nie całego, bo... O kurczę, rundy wszyscy. No może nie całego, bo jak widzicie, no praktycznie całego, bo trochę odebrałem tutaj. No, ale myślę, że mm, możemy już y, o, odebrać. A zostawcie lajka i suba, jeśli chcecie więcej takich odcinków. I ja już y, będę się do otwierania. Będziemy testować nowego skina, y, tą kropelkę. No i dobra. Y, taką podróbę Reina, tak jakby, tylko że bardziej niewidoczny jest według mnie ten skin. No i dobra. Otwieramy. Pierwsze zaczynamy od animacji. Legendarna. Mm. A zobaczcie, jak ona wygląda. Ta animacja. To jest legendarna, to jest to. Aha, nie, no spoko. Mi się podoba w miarę animacja. Na razie ją użyję. Dobra. Lecimy teraz ym, yy, zwykłe lub lepsze. No i zobaczmy zaraz, co będzie. Tutaj ja bym chciał, żebym dostał jakiegoś skina, którego jeszcze nie miałem. Ale te dwa już miałem, więc... Ale epicki, dobra. dziesięć, więc to się opłacało w sumie. Teraz rzadkie lub lepsze. Szczęśliwe kręcenie. No i zobaczmy, co nam wypadnie. Legenda. No nie, no niestety rzadkie, no ale zawsze coś. I teraz mam dwadzieścia mm, stumble żetonów. Więc odbieram i pięćdziesiąt klejnotów. Yy, znowu dziesięć. Dobra, no i lecimy kolejny spin. Mm, ja myślę, że będzie taki niepospolity. Ale nie wiem. Albo rzadki, no rzadki będzie. No dobra. O, jeszcze tego gościa nie miałem, to dobrze. Mm, bo do kolekcji skinów się przyda. Dobra, kręcimy następnym. Szczęśliwe kręcenie rzadkie lub lepsze. Zobaczmy, co będzie. Legenda? Nie. Epic, epic będzie. Tak, dobra. I teraz emotka banana. Dobra. I teraz emotka burgera. To jeszcze jej też nie odblokowałem. Dopiero który to poziom jest? W sumie to nie wiem. Dobra, pięćdziesiąt klejnotów. dziesięć stumble żetonów i kręcimy kolejnym spinem. Zobaczymy, co nam wypadnie. Jestem ciekawy trochę, co nam wypadnie. Dobra. Więc będziemy mieli nietypowe, tak, nietypowe. Nie jest najgorzej, jak mogło być. Dobra, teraz kręcimy rzadkie lub lepsze, więc mam nadzieję, że coś wypadnie dobrego. Jakaś legenda by się przydała.
Już dawno legendy nie wydropiłem. No ale będzie rzadki. Ten, którego nie mieliśmy, ale już mamy. No i teraz y, emotka animacji zaczepki. Sobie ją wezmę. I no pięćdziesiąt klejnotów. I, i znowu kolejne pięćdziesiąt klejnotów. Y, dziesięć stumble żetonów. I kręcimy kolejnego spina. Dobra. Zobaczmy, co będzie. I tak, to będzie właśnie duplikat, ale zapomniałem, jak ten skin się nazywał. Dobra. I teraz rzadkie lub lepsze. Zobaczmy, co wypadnie, bo... Yy... Legenda! Tak, legenda. No i dobra. Duplikat dwadzieścia. Ale dobra, spoko, że legenda wypadła, bo... No spoko. Dobra. Więc mamy kolejne pięćdziesiąt klejnotów. Stumble żetony. Kolejne stumble żetony i tak będziemy tu odbierać. Animacja i losowa skórka, zwykłe lub lepsze. Zobaczmy, co wypadnie. Taki mister Stumble. Możecie wbić do Bartka mm, Robaka na kanał i zobaczycie tam w ogóle też z otwierania Stumble Passa. Tam był y, zwykły mister Stumble. Akurat ten odcinek był ze mną. I z, w zwykłym lub lepszym był zwykły y, ten mister Stumble, więc ciekawe, możecie sobie zobaczyć. Możemy to do mitów zrobić. Ja wam y, za niedługo taki szykuję odcinek, zobaczymy. No i rzadki y, duplikat lis. Y, pięćdziesiąt klejnotów. No i emotka zwykłe, zwykła. No i dziesięć tam żetonów. Już się zbliżamy powoli do końca. Kroki epickie, Stumble Guys. No i pięćdziesiąt klejnotów. Dobra, i kręcimy spinem. Oby było coś dobrego. Sorry, że te szumy, no ale nie wiem co to. Bo na tamtym odcinku były właśnie takie. No i epic nie. Już po raz trzeci ta sama skórka. Dobra, dziesięć stumble żetonów. No i jest ta emotka, którą bardzo chciałem. Animacja zaczepki. A to... Aha, to jest... Dobra. No i zwykłe lub lepsze. Zobaczmy, co wypadnie. Yy, bokser? Tak, bokser, nietypowe. Trzy. A nie, jeszcze go nie miałem. To też dobrze. Dobra. Epickie lub lepsze. Teraz ten spin. Tutaj już może być specjal, ale raczej nie będzie. Tak mi się... No nie, nie będzie. Legenda. No nie, mamy pingwina.
Dobra. dziesięć, zawsze coś dziesięć stumble żetonów. I teraz odbieramy ten cały dolny. Rzadkie lub lepsze. Zobaczmy, co wypadnie. Ciekawy jestem. Ogólnie kroki burgerków mi się mega podobają. No i epic. No dobra, spoko. No i teraz mamy epickiego skina. Tanner. Ja go sobie na pewno założę. Dobra, już kliknę wyposaż teraz. I odbieram oczywiście emotkę banana, której jeszcze nie miałem. I uwaga, specjal, mamy go. Squirit. Dobra, więc ja już odblokowałem całego Stumble Passa. No i zaraz będziemy szli do testowania ym, skinów. Ja tylko mu zmienię kolor skóry. Aha, faktycznie on jest tak opalony, że tu ma od koszulki takie coś. Nie wiem, czy to jest naprawdę koszulka, czy nie. Nie wiem. Tu jest napisane Stumble Guys. Dobra. Ja założę jeszcze kroki burgerków. Gdzie one są? Chociaż Stumble Guys też są spoko, ale na razie te założę po prostu. I emotkę banana oczywiście. Mm. No i dobra. I zagrajmy sobie y, triple blo- block dasha. Dobra, na... zagramy triple block dasha i mam nadzieję, że wygramy tym skinem. Chociaż żebyś przejść do finału. A polecam wbić na odcinek, który był mm, no wczoraj tak naprawdę i tam jakby ym, na, nie mogę koloru zielonego dotknąć, taki film był. Możecie sobie zobaczyć. O, gościu się na banana wbił. Prawie spadł. Co jest grane? Gościu tam spadł w ogóle. Dobra, teraz będę banana ciągle używał. Dobra. Aha, bo ja teraz nie mam... Dobra, przechodzę. Ja myślę, że wezmę sobie za serduszko jakąś e, zaczepkę. Bo serce tak średnio się przydaje. Dobra. Laser dash teraz. Zobaczmy, czy przejdę. Ja bym kogoś chciał wyeliminować tym bananem. Zobaczymy, czy się uda. Dobra. I rzucam banana. On, tak, na laser dashu by było. Super. Goście się ciągle nabijają, ale... Czy giną przez to? Nie.
To nie wiem, czy to są, nie są boty też tutaj trochę. Nie. Dobra, tędy. Dobra, przychodzę. Więc dobra, jesteśmy w finale. Nie jest źle. I obym teraz przeszedł. Block Dash Endless. Dobra, próbuję pierwszy raz tak przejść tu. Obyśmy zarobili dziesięć, pięć gemów, bo ja mam tą rangę. Teraz punchowałem, dobra. Bananem teraz. Ja sam się nabiję. I ślizg. Takie cztery specjalne emotki, takie najbardziej podstawowe. O nie, nieważne co zrobiłem. To będzie do funny moments. A chciałem przejść. No trudno się mówi. Dobra. Zaraz będziemy mieli top dziesięć. dwieście jeden żetonów mamy, no to zaraz sobie pokręcimy, tylko teraz bym chciał zagrać yy, tym. Sku-, sk-, dobra, nie, nie umiem naprawdę jako wymieniać, ale yy, to jest, nazwijmy kropelkę po prostu. A teraz załóżmy jeszcze sobie tą animację. Dobra. Bo tam się akurat mega podoba ta animacja, więc... Yy, dobra. Yy, a kroki? Weźmy Stumble Guysa, dobra. I gramy Triple Block Dasha. Więc to będzie ostatnia runda i na następnym odcinku też będziemy grali skinami z Stumble Passa tego. No i dobra. Kurczę, ale ta kropelka tak mega spoko wygląda. Trochę ciężko mi się nią gra, ale to muszę się przyzwyczaić. Bo ona jest jakby ten... Że ją ledwo co widać, tylko głowę i ręce i nogi, tak.
Aha, już wiem co... Do tej pory nie wiedziałem, co daje ten but wodny. A już wiem, dobra. A w sumie nie wiem, czy czymś się aż tak różni, czy... Dobra. No nie. Aj, no nie, no od, muszę odpaść, no bo gościu mnie, szkoda, że zablokował mnie tą nogą. Dobra, ale teraz podkręcimy sobie spiny. Te epickie lub lepsze. No i dobra. Uwaga, pierwszy spin. Epickie lub lepsze. Zobaczmy, czy będzie coś specjalnego. Wyjątkowe, sorry. No nie, no, mamy Yetiego. Dobra, następne koło. Więc wydajemy dzisiaj całe stumble żetony na koła, na... No tak, na koła. Zobaczmy, Superman nie. Dzik. Dobra. Co dalej będzie? I... Raczej specjala nie, nie będzie. Szkielet? Tak. Dobra. Yy, trochę śmiesznie by było, gdyby nawet legenda nie, nie wypadła. Ale dobra. Nie, będzie chyba teraz legenda. Tak. Dobrze. Trochę nam się zwróciło, ale nie aż tak, więc słabo. Bo powinno tak jak wtedy dawać po trzydzieści według mnie, bo teraz nic się nie zwraca. Legenda? Nie, no, pingwin. Dobra. Obym trochę specjala na odcinku. Wyjątkowe. Legenda. No nie. Dobra, lecimy. Już mało nam żetonów zostało. Oby był ten specjal. No nie. Legenda? No dinozaur niestety. Dobra, ostatni spin. Błagam. Błagam, żeby był specjal, no. Szkoda. Tych specjali coś tu mało widać, naprawdę. Dobra. Jeszcze widzowie, zakręćmy sobie ostatnie y, koło te. Te, czekajcie. Dobra, więc widzowie, już kręcimy tym kołem.
Dzisiaj taki trochę spinowy odcinek, ale pięćset, no nie, pięć klejnotów. Dobra, zakręćmy ostatni raz. Tak na pożegnanie tym kołem. Oczywiście innym, ale teraz mam oczekiwanie, więc yy, czekajcie. Kiedy to się skończy. Dobra, już się skończyło. Lecimy koło ninja versus szkielety. Więc będzie na stówę epic, ale chyba nic z tego koła jeszcze nie miałem. Dobra, zobaczmy, czy w ogóle przejdzie, bo mam ciągle oczekiwanie. Błąd. Czemu? Co się dzieje? Czekajcie, dobra. Dobra, kręci się. Ja nie mogę, wydałem dwieście dwadzieścia minutów. Na to jedno koło. Specjal. Dobra, legendarna emotka. A nie, to są kroki. Dobra, spoko. Ja przy okazji je założę, bo mi się chyba zobaczy. Zobacz, czy są fajne w ogóle. No spoko są, dobra. Więc my już kończymy odcinek. Do następnych filmów.